Cześć, tu Diana Korzeb z Językowego Precla. Jesteśmy nieopodal Gedächtniskirche, nieopodal Kudamu, w centrum handlowym Europa Center. Mogłoby Was zastanawiać, cóż takiego ciekawego się znajduje w centrum handlowym. I tak naprawdę nie chodzi tutaj o sklepy, a o to, co się znajduje za moimi plecami. Ta konstrukcja, którą teraz widzicie po mojej lewej stronie, to jest zegar wodny, bardzo ciekawy. Najbardziej widowiskowy jest, kiedy zmienia się godzina z dwunastej na pierwszą, bo wtedy cały płyn się przelewa i wtedy najfajniej to wygląda. Pierwszy raz miałam okazję zobaczyć ten zegar kilka ładnych lat temu, jeszcze w czasach licealnych. Zabrała nas tutaj nasza germanistka na wycieczce szkolnej. I już wtedy był, już wtedy można było go podziwiać, tak sobie oglądać, w jaki sposób działa. Bardzo ciekawa rzecz.